Jakub Łucak, Kuba, cudownie było patrzeć, jak przepięknie cieszyłeś się po każdej skończonej kontrze, taki samolot efektowny. Było widać, że wszyscy cieszycie się grą w dzisiejszym meczu.
Tak, dzisiaj niewątpliwie gra, gra na boisku sprawiała nam wielką przyjemność, co tak jak pan powiedział, było widać. Każdy, żyliśmy, żyliśmy tak naprawdę każdą bramką. Byliśmy drużyną i nieważne kto rzucił bramkę, wszyscy się tak samo cieszyli i ta radość była ogromna.
Potrafisz powiedzieć, dlaczego tak naprawdę dopiero w tym meczu?
Bo stwierdziliśmy widocznie, że może już wystarczy tych horrorów i, i niech może kibice dzisiaj sobie śpią spokojnie i nie musieli się do końca denerwować, tylko tak naprawdę byli już od, od dziesiątej minuty drugiej połowy, myślę, pewni, pewni zwycięstwa.
Piotrek Wyszomirski tak zamurował bramkę, że wystarczyło tylko co drugi nawet rzut trafiać, żeby wysoko zwyciężyć.
Tak, Piotrek wszedł w pierwszej połowie i wszedł fantastycznie w mecz, odbił, odbił tyle piłek, że, że, że aż ciężko to uwierzyć, ale zawsze, zawsze uważałem, że jest naprawdę światowym bramkarzem i na pewno przyszłość przed nim.
Kuba, powtórzcie to jutro z Chorwacją.
Z pewnością się postaramy, ale mecz meczowi wiadomo nierówny, ale z pewnością mogę obiecać, że zostawimy serce i do końca będziemy walczyli na parkiecie o zwycięstwo w jutrzejszym meczu.
Jesteście przez dwadzieścia cztery godziny w stanie utrzymać tak fenomenalną dyspozycję?
Myślę, że dzisiaj ciężko w ogóle będzie zasnąć, takie są emocje, ale, ale jutro będziemy gotowi.